Po projekcji filmu Tahrir – Plac Wolności rozmawialiśmy z widzami, by poznać ich opinię na temat filmu 11. edycji festiwalu Watch Docs.
Zawsze najbardziej mi się podoba, to są spotkania z reżyserami, że mamy okazję posłuchać ich, zadawać pytanie, dowiedzieć się trochę więcej o tym, co się dzieje za kamerą, o warsztacie, o kłopotach, które reżyser miewa. Dla mnie to jest chyba największa wartość tego festiwalu. Razem z tym, że to jest okazja obejrzeć filmy, których nie zobaczymy nigdzie indziej. Bo to są filmy bardzo niekomercyjne, trudne tematy.
Warto pokazywać takie rzeczy, warto pokazywać, jak zmienia się historia i jak ludzie zaczynają być aktywni po prostu i dbać o siebie, o swój kraj. I nie patrzeć na to, że przez cały czas ktoś im mówił, jak i co robić.
Sądzę, że film jest bardzo dobrze zrobiony. Śledziłam całe wydarzenie bardzo dokładnie, ponieważ interesuję się światem arabskim. Film jest bardzo przejmujący. Podobała mi się metoda, jakiej użył reżyser przy jego realizacji. Stworzył dwóch bohaterów, o których prawie nic nie wiemy, ale szybko odkrywamy ich ważną rolę w filmie. Razem z nimi wędrujemy przez film i możemy zobaczyć, co się działo.
Bardzo podoba mi się ten film, ponieważ ukazuje prawdziwe relacje z Egiptu. Jest on niezwykle poruszający, lecz nie tak drastyczny. Dają szansę przekonania się, jak ludzie żyli przez te 2 tygodnie, jak się zachowywali oraz jakie wartości są ich priorytetem.